Ostatnio w Ekstraklasie przebija się coraz więcej bardzo młodych zawodników. Przykład takiego Kozubala, Gurgula czy Kowalczyka pokazuje klubom, że warto na nich stawiać, ale wymienionych przed chwilą piłkarzy pewnie już dobrze znacie. Dziś przedstawię Wam natomiast zawodników, którzy na przestrzeni kilku miesięcy czy lat mogą być na ustach całej piłkarskiej Polski. Zapraszam do oglądania. Zacznę od piłkarza, o którym głośno zrobiło się na przestrzeni ostatnich kilku tygodni, czyli od Fabiana Bzdyla. Fabian Bzdyl jest ofensywnym pomocnikiem, grającym w Cracovii, który ma 17 lat, ale głośno zrobiło się o nim wtedy, kiedy jeszcze jako 16-latek, tuż przed swoimi 17 urodzinami, zapakował pierwszą bramkę w Ekstraklasie i to w swoim debiucie w podstawowym składzie, co warto dodać. Jest on także produktem Akademii Pasów, także jest wychowankiem krakowskiej drużyny, to również warto zaznaczyć, a od trenera Dawida Kroczka w tym sezonie Ekstraklasy otrzymał 107 minut, ale swój debiut w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce zaliczył w lutym 2024 roku, także naprawdę, naprawdę wcześnie. Mimo wszystko już od kilku lat myślę, że w Krakowie było takie przeświadczenie, że to tylko kwestia czasu, kiedy Fabian Bzdyl zacznie grać regularnie w zespole Cracovii, bo błyszczał on w Centralnej Lidze Juniorów, nawet raz otrzymał statuetkę dla najlepszego piłkarza miesiąca w tej młodzieżowej lidze. Wcześniej wspomnianą przeze mnie pierwszą bramkę w Ekstraklasie Fabian Bzdyl zdobył w meczu 17. kolejki Ekstraklasy. Cracovia na własnym stadionie podejmowała wówczas Zagłębie Lubin, a Fabian Bzdyl już w 10. minucie meczu otworzył wynik tego spotkania, trafiając na 1-0 po bardzo ładnej akcji dwójkowej przeprowadzonej wraz z Mikkelem Maigaardem. I a propos tej akcji, mam wrażenie, że już wcześniej bardzo dobrze grę Fabiana Bzdyla scharakteryzował wicedyrektor sportowy Cracovii Filip Trybulski. Posłuchajcie sami. Cechuje się dobrym rozumieniem gry, przygotowaniem taktycznym oraz techniką użytkową, dzięki której z łatwością wygrywa wiele pojedynków w ataku, czy zagrywa dokładne piłki do innych zawodników. Właśnie dobrą technikę użytkową pokazał przy tej akcji bramkowej, bo choć samo wykończenie tej akcji nie było jakieś efektowne, to sama akcja zasługuje na ogromną pochwałę. Fabian Bzdyl ją rozpoczął i Fabian Bzdyl ją skończył. Także naprawdę ta akcja wyglądała kapitalnie, tym bardziej patrząc na to, że była to akcja przeprowadzona przez 16-latka. Czapki z głów. Fabian Bzdyl tak naprawdę w pierwszej drużynie Cracovii zaistniał zimą 2024 roku. To właśnie wtedy najpierw pojechał on na obóz przygotowawczy do Turcji, a później zadebiutował w Ekstraklasie w spotkaniu z Radomiakiem Radom. Był to pierwszy mecz rundy wiosennej tamtego sezonu. Przy ulicy Kałuży trener Jacek Zieliński wpuścił Fabiana Bzdyla na murawę w drugiej połowie meczu już przy stanie 5-0 dla Cracovii. Także wynik był pewny, piłkarze Radomiaka też nie byli już zbytnio zaangażowani w grę. Był to idealny czas na właśnie tego typu debiuty.
Po tym meczu trener Jacek Zieliński powiedział następujące słowa. Nie mam obawy, by go wpuścić do gry nawet przy stykowym wyniku. Myślę, że prędzej mógłby to powiedzieć trener Dawid Kroczek, bo mecz z Radomiakiem był ostatnim meczem Fabiana Bzdyla jeszcze pod wodzą trenera Jacka Zielińskiego. Z kolei trener Dawid Kroczek faktycznie postawił na tego piłkarza i dał mu dużo więcej szans na grę. Ja odnoszę wrażenie, patrząc na nie tylko Fabiana Bzdyla, ale ogólnie piłkarzy, którzy jeszcze też pojawią się w tym materiale, że widać po nich jedną rzecz. Nasze polskie szkolenie, szczególnie w tych czołowych akademiach, przeszło diametralną, ogromną, przeogromną zmianę. Naprawdę, i to zmianę na lepsze, bo zaliczyło moim zdaniem spory postęp. I ja wiem, ktoś mi może przytoczyć w komentarzu jakieś nagrania, gdzie trenerzy mówią nie kiwaj, nie cuduj, podaj, szybciej i tak dalej. Ja rozumiem, na pewno takich nagrań jest sporo, pewnie takich sytuacji w ostatnich latach w polskich akademiach czy szkółkach było mnóstwo, natomiast ogólnie taki content będzie zawsze przyjmował się lepiej, będzie stawał się wiralem. Wiralem nie stanie się z kolei to, jak polscy piłkarze są ci młodzi, szczególnie dobrze wyszkoleni technicznie. I nawet taki najbardziej sztampowy przykład, Kacper Urbański. Po nim widać nie polskie szkolenie, chociaż też jest to poniekąd efekt polskiego szkolenia, ale wiadomo, że duży rozwój zaliczył także we Włoszech. Natomiast widać po tym, że tych polskich piłkarzy dobrze wyszkolonych technicznie, którzy dobrze czują się z piłką przy nodze, jest naprawdę sporo. Nawet kolega z drużyny Fabiana Bzdyla, Filip Rózga, to jakie on ma flow, jaką on ma dynamikę, jak on świetnie się porusza z piłką przy nodze, to tylko pokazuje, że takich piłkarzy w Ekstraklasie czy w pierwszej lidze będzie w następnych latach dużo, dużo więcej. Zapewniam Was i mogę później ponieść konsekwencje tych słów, ale widzę naprawdę spore zmiany w polskim szkoleniu. Ja osobiście czasem, żeby troszeczkę poszerzyć horyzonty, spojrzeć nieco szerzej na polskie szkolenie, oglądam mecze Centralnej Ligi Juniorów. I naprawdę niektóre spotkania są po prostu kapitalne do oglądania. To jak szybkie, jak intensywne są te mecze, to jakie tam jest tempo gry jest naprawdę imponujące. Szczerze mówiąc, przed oglądaniem tych spotkań zupełnie się tego nie spodziewałem. I wbrew pozorom, wbrew opiniom wielu naprawdę ekspertów, moim zdaniem polską piłkę czeka świetlana przyszłość, bo będzie taki zalew młodych piłkarzy, którzy będą po prostu robili furorę. I tego życzę polskiej piłce, bo naprawdę widzę, że coś zaczyna grać, że coś się zaczyna zmieniać, że jest jakiś promyczek nadziei, że polska piłka w przyszłości będzie na pewno lepsza niż teraz. Czy wielka, to już pozostawię do oceny Wam. Cracovia mimo wszystko od kilku lat nie jest jakąś sporą marką, tak naprawdę wielki przełom w Cracovii nastąpił na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, ale wielką marką od kilku lat jest już Legia Warszawa. Legia Warszawa, która ma bezprecedensowo jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą akademię w Polsce, natomiast w Legii przez ostatnie lata brakowało takich juniorów, którzy by przez jakiś dłuższy czas dawali coś faktycznie Legii Warszawa, a nie zostali po prostu szybko Sprzedani, wyrzuceni gdzieś tam z tej akademii i ostatecznie tak naprawdę dla Legii nie było z nich żadnego pożytku. Tymczasem w Legii Warszawa w ostatnich kilku tygodniach błyszczy Mateusz Szczepaniak. Świetną końcówkę rundy jesiennej zaliczył ten 17-letni zawodnik. W ostatnich miesiącach szansę od trenera Gonçalo Feio w Legii dostało kilku młodych zawodników. Był Ziółkowski, Żewłakow czy Atkonis, no i właśnie Mateusz Szczepaniak. I kilku z tych piłkarzy dostało szansę chociażby w meczu przy pustych trybunach przy Łazienkowskiej, w eliminacjach do Ligi Konferencji z Carnarvon. W tamtym starciu Legia bardzo wysoko wygrała i to był właśnie pierwszy mecz w pierwszej drużynie Legii Warszawa Mateusza Szczepaniaka. Specjalnie podkreśliłem, że w pierwszej drużynie, bo Mateusz Szczepaniak już wcześniej wysyłał takie sygnały, że może być przyszłym zawodnikiem pierwszej drużyny Legii Warszawa, bo grał w trzecioligowych rezerwach i radził sobie tam naprawdę bardzo dobrze. Tak jak już wspomniałem, 17 lat, rocznik 2007 i piłkarz generalnie ofensywny. Dosyć wszechstronny, bo radzi on sobie na naprawdę wielu pozycjach w ofensywie, ale najlepiej czuje się jako dziesiątka. Na przestrzeni ostatnich kilku tygodni Mateusz Szczepaniak regularnie wchodził na boisko z ławki rezerwowych. Między innymi wszedł z ławki na boisko w meczu Ligi Konferencji z Omonią Nikozja, także z naprawdę znaną europejską marką i właśnie w tym spotkaniu zrobił furorę, mianowicie zdobył bramkę na 2-0, więc był to naprawdę bardzo ważny gol. Tą bramką także Mateusz Szczepaniak przeszedł do historii, zapisał się w historii Ligi Konferencji, bo stał się jej najmłodszym strzelcem. Oczywiście, no Liga Konferencji nie ma jakiejś długiej historii, ale mimo wszystko jest to dosyć spore osiągnięcie, tym bardziej, że ta bramka była bardzo ważna, bo gdyby nie ten gol, Omonia miałaby jeszcze szansę wyrównać i urwać jakieś punkty Legii, a tak Legia wygrała pewnie 3-0. Mateusz Szczepaniak trafił do Legii Warszawa w 2020 roku z Górnika Łęczna. Jeszcze zanim zadebiutował w pierwszej drużynie Legii, to wystąpił m.in. na Mistrzostwach Europy na Cyprze. Oczywiście do lat 17 reprezentował tam Polskę i zdobył nawet bramkę. To także mogło przekonać trenera Gonçalo Feio, aby dał mu szansę w pierwszej drużynie. I szczerze mówiąc, runda wiosenna wydaje mi się, że w Legii Warszawa może należeć właśnie do Mateusza Szczepaniaka. Sądzę, że dostanie dużo więcej szans, jeżeli nie przydarzy się jakaś kontuzja, tutaj tfu tfu odpukać, to miejmy nadzieję, że będzie grał regularnie, że będzie zaliczał kapitalne występy, bo taki piłkarz przydałby się nie tylko Legii Warszawa, ale też chociażby patrząc w perspektywie kilku lat reprezentacji Polski. Mimo wszystko na razie powiedziałem raczej o zawodnikach, którzy mimo swoich przebłysków pełnią w swoich klubach rolę epizodyczną, powiedzmy sobie szczerze, drugo czy nawet trzecioplanową. Natomiast kolejnym piłkarzem, o którym opowiem, jest Patryk Paryzek, 18-letni zawodnik Pogoni Szczecin.
Paryzek to zawodnik, który w naprawdę imponującym stylu wprowadził się nie tylko do Pogoni Szczecin, ale i do Ekstraklasy. Mianowicie w swoim debiucie w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce zdobył on swoją pierwszą bramkę. Miało to miejsce w drugim meczu rundy wiosennej poprzedniego sezonu Ekstraklasy. Pogoń podejmowała w Radomiu Radomiak i zwyciężyła 4-0, ale wynik ustalił Patryk Paryzek, który pojawił się na boisku w 82 minucie meczu i już 9 minut po swoim wejściu na boisko triumfował zdobycie bramki. Patryk Paryzek to wychowanek Akademii Piotra Reissa, ale przewinął się także przez młodzieżowe zespoły Lecha Poznań. Do Pogoni Szczecin trafił dopiero w 2022 roku. To, co w jego przypadku jest także imponujące, to że otrzymał on szansę w Ekstraklasie od trenera Jensa Gustafssona jeszcze zanim rozegrał jakikolwiek mecz w trzecioligowych rezerwach Pogoni Szczecin. I jest to naprawdę ciekawe i niestandardowe, bo oczywiście Patryk Paryzek był już wcześniej kluczową postacią w młodzieżowym zespole Pogoni. W Centralnej Lidze Juniorów miał na koncie 11 trafień, ale często trenerzy wolą jeszcze sprawdzić tych młodych zawodników po prostu na poziomie seniorskim, żeby zobaczyć, czy oni przenoszą ten poziom prezentowany na poziomie juniorskim na poziom seniorski. W tym przypadku nawet dosyć wysoki, bo rezerwy Pogoni grają oczywiście w trzeciej lidze. Tutaj trener Jens Gustafsson od razu wrzucił Patryka Paryzka na głęboką wodę, a ten poradził sobie znakomicie. Po obiecującym debiucie w poprzednim sezonie od trenera Jensa Gustafssona Patryk Paryzek otrzymał jeszcze 5 szans. W tych 5 meczach raczej jednak nie imponował. Powiedzmy sobie szczerze, były to raczej ogony, strzępki czasu dostawał Patryk Paryzek od szwedzkiego szkoleniowca, natomiast przypomniał o sobie wielu kibicom Pogoni w wyjazdowym starciu na początku obecnego sezonu. Mianowicie wówczas zdobył bramkę z Zagłębiem Lubin, tym razem nie 9, a 6 minut po pojawieniu się na boisku i po tym meczu Patryk Paryzek powiedział następujące słowa. Oby jak najwięcej, mam nadzieję, że zagram dużo minut w lidze, chcę zbierać doświadczenie i cały czas się rozwijać. Chodziło wówczas oczywiście o bramki w rozpoczynającym się dopiero wtedy sezonie, natomiast skupiłbym się tutaj bardziej na ostatnim zdaniu. Czy Patryk Paryzek przypadkiem nie zatrzymał się poniekąd w rozwoju? Oczywiście mówię to w przenośni, nie tak dosłownie. Natomiast Patryk Paryzek wtedy był piłkarzem, który rozwijał się w zastraszającym tempie, bo otrzymywał kolejne szanse w Ekstraklasie. Wszedł już, że tak powiem, na stałe do seniorskiej drużyny Pogoni Szczecin, do pierwszego zespołu. No, stał się piłkarzem nawet w miarę rozpoznawalnym, myślę, wśród kibiców Pogoni. Tymczasem po tamtym starciu troszeczkę ten jego rozwój się, mam wrażenie, zatrzymał. Oczywiście duży wpływ miała na to kontuzja, której doznał w październikowym spotkaniu z Rakowem. Wrócił dopiero w meczu wyjazdowym w Gdańsku z Lechią, natomiast od tamtego czasu nie zaliczył jakiegoś sporego rozwoju. Oczywiście, kiedy już wrócił, stał się nawet bohaterem w pucharowym meczu z Zagłębiem Lubin. Zdobył bramkę na 4-3 w 88 minucie, bramkę niezwykle ważną. Ale zwracam uwagę na to, że na razie te bramki Patryka Paryzka w Ekstraklasie to nie są bramki jakoś niezwykle wymagające. Ja oczywiście wiem, że dla napastników najważniejsze są po prostu liczby i to, jak zdobywają te bramki, nie ma zbyt dużego znaczenia, ale Patryk Paryzek poza tymi bramkami nie doprowadza do wielu sytuacji, nie wygrywa zbyt wielu pojedynków, jest generalnie, nawet bym powiedział czasami, ciałem obcym na boisku, bo choć jest to piłkarz, uważam, utalentowany pod takim kątem, żeby znaleźć się w polu karnym rywala, żeby dołożyć nogę, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, to technicznie jest to piłkarz dosyć surowy. Patryk Paryzek, wydawałoby się jednak, ma przed sobą naprawdę dobry czas. Jest on na razie rezerwowym napastnikiem, nieraz wchodzi także na pozycję bliżej bocznej linii, jest skrzydłowym w niektórych spotkaniach, kiedy wchodzi z ławki, natomiast połączyłbym jego przyszłą grę z jedną możliwą sytuacją, mianowicie ponoć ustawia się kolejka klubów po Efthymisa Koulourisa, czyli obecnie podstawowego absolutnie gwiazdora Pogoni Szczecin. Natomiast gdyby Efthymios Koulouris odszedł z Pogoni, to zastanawiam się, czy trener Robert Kolendowicz nie dałby szans nawet w podstawowym składzie Patrykowi Paryzkowi, ponieważ Pogoń tak naprawdę nie ma zbyt wielu pieniędzy. Mogłoby być jej trudno znaleźć jakieś tanie zastępstwo, na przykład z rynku wolnych zawodników. Tym bardziej, że jeżeli już miałaby Pogoń szukać wolnych piłkarzy, to raczej do podpisania, aby przyszli oni do klubu w letnim okienku transferowym. Więc nie wiem, czy przed Patrykiem Paryzkiem nie istnieje taka szansa na to, żeby zaistnieć. Wydaje mi się, że kilka szans w podstawowym składzie Patryk Paryzek może w rundzie wiosennej otrzymać. No i to już od niego zależy, czy te szanse wykorzysta. Następny zawodnik to nie jest piłkarz ofensywny, jest to piłkarz zdecydowanie defensywny, środkowy obrońca Widzewa. Paweł Kwiatkowski, który zaimponował tym, że w wieku 16 lat zadebiutował w Ekstraklasie i to od razu w podstawowym składzie naprawdę dobrej drużyny, bo myślę, że Widzew w tamtym czasie szczególnie był drużyną naprawdę bardzo, bardzo dobrą, z dosyć szeroką kadrą. Mianowicie miało to miejsce 16 grudnia 2023 roku. Wówczas Widzew w Łodzi mierzył się z Pogonią Szczecin, przegrał tamto spotkanie 1-2. Natomiast Paweł Kwiatkowski zaliczył dosyć udany występ. Miało to miejsce, co ciekawe, 11 dni po tym, jak podpisał pierwszy profesjonalny kontrakt z Widzewem. Miejcie to na uwadze, jak szybko trener Daniel Myśliwiec postawił na niego i to od pierwszej minuty. Do końca poprzedniego sezonu Kwiatkowski nie dostał już jednak żadnej szansy od trenera Myśliwca, wrócił natomiast do składu w meczu pucharowym we wrześniu tego roku z Elaną Toruń. Mianowicie w Toruniu Widzew się męczył. Paweł Kwiatkowski zdobył bardzo ważną bramkę na 2-1 i to w końcówce meczu i po tamtym spotkaniu powiedział następujące słowa. Cieszę się z występu i otrzymanej szansy. Teraz idę po więcej i mam nadzieję, że otrzymam jeszcze okazję do gry.
Od tamtego czasu jednak znów trener Daniel Myśliwiec nie dał mu żadnej szansy. Dla mnie jest to po prostu zastanawiające, bo nie można powiedzieć ani w kontekście meczu z Pogonią Szczecin rok temu, ani w kontekście meczu z Elaną Toruń, że Paweł Kwiatkowski rozczarował. Powiem więcej, jak na 16-latka czy 17-latka wykazał się naprawdę sporą dojrzałością i dobrym ustawianiem się w defensywie. Naprawdę dobrze przecinał, szczególnie długie zagrania za linię obrony, więc ja nie widzę żadnego sensu w tym, jak potoczyła się ta kariera Pawła Kwiatkowskiego w ostatnich kilku miesiącach. Jest to dla mnie dziwne, jest to dla mnie zastanawiające. Po prostu. Mimo wszystko myślę, że Kwiatkowski nadal jest brany pod uwagę przez trenera Daniela Myśliwca. Powiem więcej, sądzę nawet, że zobaczymy go jeszcze na boisku w tym sezonie, ale bardzo ciekawie opowiedział o procesie przyjścia właśnie Kwiatkowskiego do Widzewa dyrektor sportowy właśnie drużyny z Łodzi. Posłuchajcie sami. Wprowadzanie takich zawodników jest zgodne z przyjętą przez nas strategią rozwoju sportu. Warto podkreślić, że Paweł był pozyskany z naszego klubu współpracującego na podstawie analizy scoutingowej, a teraz może zdobywać doświadczenie od starszych obrońców w pierwszej drużynie. Poprzedni piłkarze byli raczej ofensywni, a to w defensywie reprezentacja Polski ma największe problemy. Także należy liczyć, że tacy piłkarze jak chociażby Paweł Kwiatkowski się rozwiną. Na razie występuje on jednak w młodzieżowych reprezentacjach Polski i w rezerwach Widzewa. Liczę, że otrzyma szansę w pierwszej drużynie od trenera Myśliwca już w rundzie wiosennej. Skoro już mowa o obrońcach, to czas na piłkarza, o którym mogliście już słyszeć, ale moim zdaniem mówiło się o nim dosyć mało. Dominik Szala, środkowy obrońca z Górnika Zabrze, który obecnie ma 18 lat. W szczególności zrobił on jednak ogromne wrażenie w poprzednim sezonie, kiedy jeszcze jako 17-latek wywalczył sobie miejsce w podstawowym składzie Górnika, zagrał dziesięciokrotnie od pierwszej minuty jako prawy obrońca. Oczywiście nie jest to najlepiej obsadzona pozycja nie tylko w samym Górniku Zabrze, ale także w całej Ekstraklasie, lecz zwróciłbym uwagę na kilka rzeczy, mianowicie grał tam zawodnik 17-letni, rocznik 2006. Jest to dosyć newralgiczna i ważna pozycja na boisku i grał ten zawodnik w podstawowym składzie nie przez 2-3 mecze, bo nie wiem, ktoś doznał kontuzji czy odszedł z klubu na początku okienka i tak klub będzie szukał dla niego zastępstwa. Nie, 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 to był piłkarz, który na stałe pod koniec rundy wiosennej poprzedniego sezonu wkradł się do tego podstawowego składu i zwróciło to nawet uwagę trenera Michała Probierza, który otwarcie powiedział o tym, że go obserwuje i pamiętam nawet, że było dosyć głośno o tym, że być może zostanie on powołany na Euro 2024, więc zrobił on naprawdę spore wrażenie.
Dominik Szala to wychowanek GKS-u Katowice. Co ciekawe, przewinął się on także przez młodzieżowe zespoły Legii Warszawa i te oba kluby łączy nieaktywny od długiego czasu piłkarz, prywatnie ojciec Dominika Szali, czyli Wojciech Szala, który w barwach wojskowych rozegrał 211 meczów. To tylko taka ciekawostka. Moje wątpliwości budzi jednak pewna niezgodność. Mianowicie Dominik Szala kilka miesięcy temu powiedział, że nie przepada za grą na prawej stronie obrony. W takim razie dlaczego większość meczów w Ekstraklasie rozegrał właśnie jako prawy obrońca? To ciekawa kwestia, czy wyjaśnili sobie wraz z trenerem Urbanem jego pozycję na boisku, bo jeżeli zawodnik nie przepada za grą na danej pozycji, a jednak siłą rzeczy na niej występuje dosyć regularnie, no to jest to dosyć ciekawe. Dominik Szala najlepiej czuje się na środku obrony i mówi o tym otwarcie. Zresztą to właśnie na środku obrony grał w młodzieżowych reprezentacjach Polski. Wydaje się jednak, że te kwestie są już wyjaśnione, bo niedawno Górnik Zabrze przedłużył umowę z Dominikiem Szalą, która będzie teraz obowiązywać do 2028 roku, więc przyszłość Dominika Szalę czeka świetlana. Przynajmniej moim zdaniem liczę na to, że taka się okaże, bo zrobił on na mnie naprawdę przeogromne wrażenie w poprzednim sezonie, kiedy grał w podstawowym składzie. Ostatnio piękną bramkę przewrotką w derbach Dolnego Śląska, czyli w meczu Zagłębia Lubin ze Śląskiem Wrocław, zdobył Marcel Reguła, 18-letni środkowy pomocnik Zagłębia Lubin, który uczynił to w swoim drugim występie w Ekstraklasie. Mianowicie przed tym spotkaniem zagrał w dwóch meczach Pucharu Polski z Podbeskidziem Bielsko-Biała, a także z Wartą Poznań, a w Ekstraklasie wystąpił w meczu ze Stalą Mielec. Marcel Reguła zadebiutował w Zagłębiu w meczu, w którym to na ławce trenerskiej Zagłębia debiutował Marcin Włodarski. I jest to bardzo, ale to bardzo dobry symbol na to, jak mocno pomógł młodemu pomocnikowi właśnie trener Marcin Włodarski. Na tej zmianie trenera w Lubinie bardzo skorzystał Marcel Reguła. Za trenera Waldemara Fornalika ten młody pomocnik grał jedynie w rezerwach, nie występował zupełnie w pierwszej drużynie, a za trenera Marcina Włodarskiego stał się, bym powiedział, nawet bardzo ważnym piłkarzem, który wchodzi regularnie z ławki rezerwowych i pokazuje się z dobrej strony. Trener Marcin Włodarski poznał się na talencie Marcela jeszcze prowadząc reprezentację Polski do lat 17, mianowicie prowadził on ją na Mistrzostwach Świata do lat 17. Wtedy reprezentacja Polski odniosła dosyć spory sukces, a Marcel Reguła był ważnym piłkarzem właśnie w tamtym zespole. Bardzo dobrze cechy wiodące Marcela Reguły podsumował Piotr Błałuciak, czyli trener i koordynator Akademii Zagłębia. Posłuchajcie sami. Marcel przede wszystkim wyróżnia się charakterem, ma cechy wolicjonalne, które pozwoliły mu zajść bardzo wysoko, czyli jak ja to zawsze określam, mentalność zwycięzcy. I faktycznie widać ogromne zaangażowanie u Marcela Reguły. Kiedy pojawia się on na boisku, to nie ustępuje w żadnej sytuacji i to bardzo dobrze. Natomiast wy dajcie znać w komentarzu, który z tych piłkarzy waszym zdaniem będzie w przyszłości najlepszy, który z tych piłkarzy zajdzie najdalej, który będzie największą gwiazdą być może reprezentacji Polski. Dajcie znać w komentarzach, a także podzielcie się swoimi opiniami na temat tych zawodników. Chętnie z wami podyskutuję. Zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem, subskrybujcie ten kanał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Cześć!